Bracia i siostry, bardzo bogata liturgia słowa, ale mamy tylko chwilę, więc skupimy się dzisiaj na mądrości. Bóg jest mądry. Bóg jest źródłem mądrości. I człowiek może być mądry tylko i wyłącznie wtedy, kiedy opiera się na Bogu. Tak spoglądając właśnie językiem Biblii, właśnie mądry jest człowiek ten, który opiera się na Bogu, czyli wypełnia przykazania. Ponieważ Bóg w swojej mądrości i miłości dał człowiekowi przykazania. I człowiek, jeżeli wypełnia przykazania, to jest mądry. Jakie owoce są tego życia w tym Bożym porządku? I mamy owoce tego chociażby w Psalmie pierwszym, kiedy jest mowa o szczęściu, które wypływa właśnie z wypełniania Bożych przykazań. I teraz w tym kluczu, spoglądając na dzisiejszą Ewangelię, co jest mądrością? Na pewno mądrością będzie powierzenie tej trudnej sprawy chłopca opętanego Panu Jezusowi. I to jest też taka mądrość nasza życiowa, że powierzamy nasze sprawy Panu Jezusowi. Zobaczmy, że dalej mądrością niesamowitą jest takie stanięcie w prawdzie ojca tego chłopca, który mówi, że wyznaje to, że wierzy, a jednocześnie, że ta wiara jego jest mała. Zaradź memu niedowiarstwu. Mądrością będzie to właśnie stawanie w prawdzie przed Panem Jezusem. Nie tylko samo stawanie, ale właśnie w prawdzie serca. Odkrywając wszystko, co w sercu jest. My naprawdę nie mamy się co lękać przed Panem Jezusem i warto bardzo dokładnie badać swoje sumienie i nawet właśnie jak staję przed Panem Jezusem i to, co mówię, czy klęczę przed Panem Jezusem, to, co mówię swojego serca, czy faktycznie jest w pełni prawdą.
Zobaczmy dalej, mądrością będzie wezwanie na pomoc Kościoła w tej sytuacji. Ale zobaczmy, że Kościół musi mieć swoją tożsamość. To znaczy tożsamością Kościoła jest oparcie na Chrystusie, jedność z Chrystusem. Wiele przeróżnych komentarzy mówią o tej rzeczywistości postu, kiedy Pan Jezus mówi, że właśnie pewne duchy wyrzuca się modlitwą i postem. Ale właśnie zobaczmy, że zarówno modlitwa, jak i post w tej sytuacji mówią o tym, że Kościół opiera się na Chrystusie. Kościół jest w jedności z Chrystusem. Modlitwa jest relacją z Bogiem bardzo głęboką. A zobaczmy, kiedy patrzymy na to, jest taki bardzo mocny rys tego, że tu nie chodzi o moje siły. Tu nie chodzi o to, że ja mam siłę sprawczą w działaniu. Wręcz odwrotnie, te siły, można powiedzieć, ujmuję sobie właśnie, żeby jeszcze bardziej objawiła się moc Boża. Że to nie moją mocą ma się dziać, ale ma się dziać mocą Chrystusa. Pamiętamy te fragmenty Starego Testamentu, kiedy Pan Bóg mówił wielokrotnie przeróżnym właśnie postaciom Starego Testamentu, szczególnie w walce, że tych wojsk Izraela jest za dużo, że za dużo jest tych, którzy mają walczyć i przeróżne sposoby selekcji się dokonywały. Chociażby w tej walce Dawida z Goliatem. Przecież wyszedł do walki taki chłopiec, najmniejszy. Ale jego siłą właśnie było zaufanie Bogu. I dlatego właśnie Kościół pości, żeby objawić, że siła nie polega na zwykłych umiejętnościach ludzkich, ale właśnie na zawierzeniu Panu Bogu. Kochani, dla nas właśnie to jest ta droga właśnie, to jest szalenie bardzo istotna droga.
Czyli mam opierać się na Bożej mądrości. Mam słuchać Bożej mądrości. Mam sprawiać, żeby Boża mądrość realizowała się w moim życiu. To znaczy, że nie tylko słucham Bożych przykazań, wszystko, żeby je w moim życiu wypełnić, żeby je w życie wprowadzić, żeby nic, co nie jest Boże, nie było obecne w moim życiu. Amen.